Nie.
Widzisz tą Leonę, Maksiu?
Idzie Gragas.
Jest Mecha Kingdoms, jest Battle Academia, jest Zesty Leona, <laughs> jest Prestige Battle Academia. <laughs> Czemu,
Co to znaczy?
Nie no,
Po...
czemu to,
możesz, możesz grać na Wolibera, wiadomo.
czemu to jest taka Zesty?
To jest to jest dobre na mnie.
Ona.
Zesty
Nie wiem.
Po lewo, po, to, to po lewo to jakaś alternatywka ta Battle Academia.
Leona. To? Ale to jest kurwa chuj Zesty, co to jest?
Czemu S T? No co to znaczy w ogóle?
No, shit,
Nie wiesz co Zesty?
Ja wiem, co to jest S T D Bzak.
Ale ich obliszowaliśmy.
A co oni mają?
<laughs>
Oni mają Mel. To oni chuja zrobią.
Mel petardę, no. Ten, Leona kontruje Mel, więc jest spoko.
Ale... No bo ona ci nic nie odbija.
<laughs> Odbija mnie właśnie. <laughs> I się do mnie przyciąga po prostu.
Nie, to ja zapierdoli się, jak ten, jak ona się ściągnie, tak szczerze.
No ta, to, to się do mnie przyciąga po prostu, taka, taka jest kontra.
Dostaję te ceki, nie? No chyba, że to są projectile właśnie, takie Eddie Scott albo Kulux.
Kulux, czym jest Kulux?
Bo... Albo Kukuks.
Kulux Clan.
Czemu tu pada deszcz, kurwa? Co tu się dzieje?
Kulux Klan?
Tędy, tędy!
O kurwa.
Nie, no kurwa. Dobra, F F.
Ja myślałem, że już ich ignorujemy.
Ja pierdolę.
Nie no, nie po to czek...
Ona, ona sama, kurwa, ona sama ominęła trzy creepy, no to jest chore.
Nie po to czekaliśmy kurwa jedenaście minut na gierkę prawie.
Przecież ta Mel to Guczą się chyba naćpała.
Guczą się, Guczą się z, z debilem zamieniła.
Nie, mo nie możemy się bić, ona ma level dwa.
Ja pierdolę.
Michał, czy ty się z chujem na Gucze nie pozamieniałeś?
Co jest za gówno? No.
Ja pierdolę. No i chuj. Teraz pod towerem graj.
Psi chuj.
O.
Psikuta.
Damy radę, damy radę.
No ja pierdolę, koniec gry, nie? Koniec linii.
To jest dopiero początek.
Lizak. Synku.
What, kurwa, dlaczego mi weszło pod towera,
Jesteś kiepski.
O kurwa, no dobra.
jak nie kliknąłem nic?
To chyba nie było najmądrzejsze.
Było dosyć mądre. Dopiero co jest za wave?
Nie mogę podejść do
Mega wave, mega wave. <laughs> Mega big win.
Kurwa.
My tu mamy mega big win na tym wave'ie.
O, jestem.
Ona jest dziesięć na dziesięć, ale ma do tego duet. Ona jest dziesięć na dziesięć, ale jest wegetarianką.
Mam to w dupie, zostaw mnie kurwa w spokoju.
Ona jest dziesięć na dziesięć, ale jest o pięć lat starsza od ciebie.
I chuj mnie to obchodzi.
Ona jest dziesięć na dziesięć, ale jest uzależniona od palenia papierosów.
Niech kurwa jara.
Ona jest dziesięć na dziesięć, ale jest influencerką.
No i co kurwa? A ty nie jesteś kurwa?
Ona jest dziesięć na dziesięć, ale jest abstynentką.
I chuj mnie to obchodzi kurwa.
Ona jest dziesięć na dziesięć, ale cały czas ma kontakt ze swoim ex.
Skończ już pierdolić kurwa.
Dobra, już. O chuj.
Kurwa, przysłoniła ją. Cześć, ja nie żyję. Ja p- kurwa, ja nie... Co tu jest? Za Mel. Jak na na linii.
Co to jest?
Przecież kurwa, my ją taką... Ty ją wchodzisz i kurwa ona nie dostaje obrażeń.
Pomocy, pomocy, pomocy.
O kurwa, czemu to jest Mundo?
Żółty jak biegnie.
No właśnie dlatego chciałam pomocy.
Nie, Q poszło w tego. Q poszło w miniony zamiast nią.
Ja pierdolę, no dobra. No to co, gramy flexy?
Ja pierdolę.
No ale co ja mogę zrobić? No Mundo mi poszło, bo nawet...
Kurwa, ale level jeden tak się zjeba gra. Bo to jest tak chore, że ona tam te...
Co to Rudy robi?
Dawaj.
<laughs> Nie wiem, kurwa.
Dobra, blisko ty nie narzekasz na mnie, na flexa.
Biorę to.
Nie
Jako obrońca.
Dobra, dobra, Rudy, jak ty jesteś kurwa wojownikiem Gucci.
wierzę, kurwa. Dawaj, bij się, Rudy.
No to
Jesteś wojownikiem Gucci meksykańskiej, Rudy, nie?
Ale odjebał. O człowieniu, to są te flexy?
To to są kurwa chyba flexy, nie? Ja pierdolę. Rudy, co ci pierdala?
No, Bij go, bij go, bij go, bij go.
Przecież to jest szaleństwo.
Bij go.
Opierdalam go.
Przecież to jest takie kurwa szaleństwo.
Takie Kongo.
I pierdol. Jest dobrze.
Właśnie, jest git, kurwa. Dobra, gra nie jest zła.
Ej, ale nie, dobra, wy jesteście kurwa głupi, przecież nie było roamowania przed dziesiątą minutą. Jesteście popierdoleni?
No właśnie, Rudy, Rudy, kurwa.
Mundo zaczął, Mundo zaczął, to jest Mundo zaczął.
Zasady customów, zasady customów, ale skąd się Rudy wziął na bocie, tak mnie zastanawia.
Ja widziałem po prostu, jak kurwa on przebiega przez mida i się, no, kurwa nie wiedziałem, o co chodzi, nie?
To się kurwa zastanawiam. Jest jeszcze kanon!
Nawet nie blisko, nie?
Mhm.
Odpalił sobie ulta, pozdrawiam.
Ja jestem, ja jestem, jestem Tymek Mówierką, ja nie potrzebuję twojego lisza.
Dawaj szmatę.
Ej, weź go tam przytrzymaj jeszcze tym Jonaszem. Ja ulta mam.
Dawaj.
Ja się, no nie dam rady go tam przytrzymać, wiesz?
Okej, nowy baron.
Ja pierdolę.
Nie ma nic gorszego niż wylanie Jagera.
Ja oni są na linii, ty kurwa. Nie, nie rekolujemy, zabijamy ich tu.
Ej, chodź w tego Bolivara, bo ja zostawię stracę.
Woligiera? Bijemy, bijemy Mel, wyjebane.
Ja biję L.
<laughs> Jebać Mel.
Murzyna pierwszego.
Jebać tego czempiona.
Dajwujemy ją.
No dobra, kurwa, muszę schodzić, bo tu jest kurwa idzie i gra tym myśli, że jest fajna, a przepierdala linię.
Czekaj, ja je użyję tylko. No dobra, dobra, dawaj.
Nieprawda, nie ma mnie na, nie, mnie na midzie.
O kurwa.
Kurwa nie, dobra, to nie wejdzie.
No jeszcze nie, ale on kurwa tak wali konia pod tym towerem, że to jest pojebane.
Czy tak z tego?
Chodzi, chodzi do ciebie Discord, ten Mundo jak coś.
O kurwa.
Nie, to jest...
Ja...
Musisz iść naokoło.
Jak coś tam Mundo, schodzi tam Mundo jeszcze.
Wiesz...
Mogę już iść naokoło, już to nie wyszło, nie? Bo nie, bo nie.
Znaczy, ja chciałem iść naokoło, tylko że mi ten, źle myszką kliknąłem.
Ech.
Teraz możemy ją zdajwować, tak szczerze.
Używałem, używałem najmocniej jak umiem.
Mam erkę, mam wszystko. Ja pierdolę, wyjebałem się, bariery nie klikłem.
O kurwa. Nie klikłem.
Ma...
<laughs> Nie klikłem.
Chodź. Drake'a, chodź Drake'a, ty. Tu. Chodźcie Drake'a, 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 Drake'a.
Przecież ja tam nic nie robię.
Jak Atlanta.
Jak nic nie robisz? Robisz tu.
To ty mogłeś pierw pójść na bota i potem na Drake'a.
No, re, tu jest w, w Oliver jakby co na bocie.
Tego nie robię.
Oliver? On nie grał na topie?
Grałem, chyba już nie gram.
Kurwa, co jest?
Ja tam schodzę.
A tobie to się nie popierdoliło coś w głowie? Sufit na łeb ci czasem nie spadł? Ty debilu skończony. Ci zapierdolę w ten twój pusty łeb, to może w końcu rozumu nabierzesz i, i zaczniesz normalnie funkcjonować, no.
Dawaj, Karim Al-Jabbar.
Oj, sorry, nie wiedziałem, że
Nie, no.
Bo na razie widzę, że kompletnie kurwa odcięty od bazy.
to zabije.
Dobra, nic nie mam. Cho- ma- rób to, Max, rób.
Nad dajwowaniem tylko musimy popracować, Discord.
Chyba ta.
<laughs> Ten, Gragas się słapnął z Volibearem, teraz Volibear dżungluje.
<laughs> No, chyba ta.
Bo to...
<laughs> Rzucił mu smajta. Kurwa.
Jak jakiś ulcik, ja doltuję?
Czuję to, poszuję to, przepraszam,
Dawaj, dawaj.
Ale...
ale...
Idzie, idzie Gragi w bot jak coś.
Ja pierdolę, dobra.
Wiesz to, wiesz to, wiesz to.
Kurwa, na plaży w Lloret de Mar, do chuja, co to jest? Za damage.
Dobra, nie wiem, gdzie oni są.
Kurwa.
Ja zjebałem wszystko.
Widziałeś, jak mnie zburstowali?
No, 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 no. Nie, beczka Gragasa.
Pierdalam? Dopalę się, czy nie? Dopaliłem się.
Dobra, w sensie przyszedłem wcześniej, ale kurwa różyczka się akurat zrespiła.
Me Mel mnie chyba Ignite'em wyegzekutowała.
Jeszcze zdążyłem na kanał, ja pierdolę. Jaki great zejść.
Zabijasz ją. Nie, bariera. Czemu miniony jej nie biły?
Kurwa. Tak blisko? Nie wiem. Chyba stwierdziły, że nie jest warto.
Chyba powiedziały, jaka Atlanta.
<laughs> On, on, Minionki stwierdziły, że ona nie jest godzien.
Dobry jest ten Sylas w dżungli.
Nie.
Pomarańczowe. Dobre,
Nie.
Wyżyła totem.
pomarańczowe.
Dobre, pomarańczowe, no.
Dobra, Rudy, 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 ty nie.
Dobre, pomarańczowe.
<laughs>
Kurwa, dobra, dziecko. O, o, pomocy panowie, panowie. Ej, chce ktoś...
Makajler, co ty pierdolisz? Mel nam idzie, dajwujemy, <laughs> dajwujemy Discord.
On nie podał.
Kurwa, ja też dajwuję midla. Mi, midla.
A czemu on ma level więcej?
O chuj.
Jak to się stało?
Dobra, bo no wybejtowaliśmy flesza. Całym bytem. Odbytem.
Ty, Jurek.
Kurwa, zabiłbym ją. Zabiłbym ją, gdybym miał barierę.
Jak ty...
Ale bo ja tower, ja tower biłem, ja tower biłem.
I grasz...
I grasz z ogniem, Jurek, i grasz z ogniem.
No i, i grasz z ogniem. Z siłami, które są poza twoim, poza twoim zrozumieniem.
No i gram z ogniem. Kurwa, gdybym miał barierę, to bym ją zabił. Albo ulta jakbym miał.
No nie ma jej tu.
Igraszki z odbytem.
No. I grałem.
Nic nie ma.
Tower, tower.
On chyba się nie spodziewa.
I teraz jego.
I teraz jego disco giący mel.
Ja po prostu siedzę na Mel, żeby nie zadawał obrażeń. O chuj, ty, dobra.
Aplikacja Lidl Plus?
Kurwa, w jeden.
Tak trochę chujowo było ten...
Teraz z aplikacją Lidl Plus masz
No ja zabiłem
Trzech na pięciu
Benefit Plus.
jednego. Ja zabiłem jednego.
Dobra, ale wzięliśmy towera.
No tower jej kurwa Mundo. Układ. Jeden za jeden.
Oko za oko.
Ząb za ząb.
Zębów nie mam.
Miki wannabe.
<laughs> Wannabe w ogóle. Zęby mi spróchniały, ale nie tak... Nie tak, że miałem takie spróchniałe czarne zęby.
O kurwa!
Ale dziwne jak to.
Pijany kierowca.
O,
Pierdolę, ukraiński uberowiec o trzeciej rano.
<laughs> Piwka nie można.
Złodziej.
Kurwa, te... Rudy na, rudy na rondzie.
Rudym Garwolinie.
<laughs> Rondo w Garwolinie się nie ostało.
Nie.
Zostało po nim tylko rondo w Garwolinie.
Rudy, what have you done? Mundo nie ma. W tej grze nie ma Mundo, panowie, co wy robicie?
Co? A to jest Filip, a nie Mundo.
To jest to.
Filipos. Filip. Czemu Filip do chuja?
<laughs> Nie.
El Genitalia na Mel. Idę zaraz.
A myślałem, że bijemy Mel. Maksiu, myślałem, że bijemy Mel. Nie. Za gildię.
Idę, idę.
Sorka, zapomniałem, zapomniałem wyłączyć, że Aska na kuzynce, sorka.
Myślałem, myślałem, że mieliśmy coś wspaniałego.
No ja wsp wspaniale prawie przypaliłem sobie, kurwa, yy, koszulę.
Bierz to, bierz to, bierz to, bierz to, kradniemy to, kradniemy to.
Jak kradniecie, jak to jest wasze?
Kradniemy to jaką
Dajwujemy, Maksiu.
<laughs> Pójdę.
Dzisiaj każdy dive mi wyszedł. Kurwa.
Pozdro.
Niebieski dyżon.
Hey Skibidi, don't you cry, that is gonna be alright. <laughs> Hey Skibidi.
I już ma ten? What?
Maksiu, to jest Hey Skibidi, don't you cry, <laughs> Sigma's gonna be alright.
Jurek, cofaj, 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 Jurek, cofaj.
Ja spierdolę.
Cofaj, Jurek, cofaj. Jurek.
No ta Mel to się nie postarała z damage'em.
No daj mi W.
Pozdro.
W.
Puszujemy.
Dzięki za kilka.
Maksiu, ciągnij. Siema, koleżko.
Dziękuję za różdżkę.
Daj swoje miejsce w szeregu, kanon jest mój.
Znajdź swoje miejsce w szeregu. No tak.
Chodź tu, chodź tu, tepnijmy w tym samym czasie. W jednym miejscu. Dawaj. Trzy, dwa, jeden.
Ja mogę, ja mogę nexta wziąć Kasa. Ej, idziemy nexta full high noony?
No.
Ale se puchar wziąłem.
Ale se puchar wziąłem.
Chodźcie, chodźcie.
O, już tepam!
Wy, wy obydwoje flashnęliście, czy tylko ty?
O kurwa. Muszę cię dogonić, muszę cię dogonić.
Tylko ja, tylko ja. <laughs>
A Maxiu też flashnął.
Tylko, tylko on.
O chuj.
O kurwa! Ja leżę!
Hey, Lois, what's going on here?
Ja leżę. No.
Ale tak się wściekłem.
Czuję głód piesek, czuję kurwa.
Czuję głód piesek.
Twój respekt.
Czuję głód piesek, kurwa.
Ej, tu jest.
Ale
Skibidi toilet's rubbish and put the fries in the bag, you bald-headed twat.
What? Do my ears deceive me? How dare you take the name of Skibidi Toilet in vain?
Jak ona miała kurwa level więcej ode mnie, co?
Discord, nie powiem, że nie. Jak zobaczyłem, że mam na sobie hooka Leony, to się lekko zlękłem.
Mega big win.
<laughs> Mi that big sword, what the fuck? A Rudy, nie masz Valoranta, nie miałeś?
No nie ma.
Nie no, gramy w ligę, co wy gadacie?
Tak.
No ja chcę grać w ligę, tylko Foxy nie chce.
No dobra, ale ja troluję.
No całą grę.
Ja troluję, mam jedenaście health, Oni.
Ej, panowie,
Dzięki, Rudy.
Dobra.
panowie, co myślicie o takim pomyśle, że zrobię taką, ta, taką, taką odwrotność OnlyFansa, że będę po prostu wysyłał y, ludziom y, codziennie zdjęcia swojego y, przyrodzenia i żeby y, ten, żeby przesta- żebym przestał, muszą mi zapłacić po prostu.
No co to jest za gówno, czempion?
Zajebisty pomysł.
Dawaj Warda Disco, dawaj Warda!
Kurwa, trochę
Mam cię trochę bardziej.
Nie postawił Warda, kurwa, nie postawił.
długo tam żyłem.
Mówisz, że ja co mecz troluję, kiedy dosłownie co drugi mecz Rudy nam troluje. No i, i ty coś gadasz o mnie, nie?
Co? Ale Rudy ma cztery dziesięć.
Rudy, ale kurwa, oni, oni mają takie same staty, ty.
Ale Rudy kieruje!
Oni się skopiowali, kurwa. To jest ta tak zwana copypasta?
Co kurwa?
To jest creepypasta o, o Jeffie zabójcy.
Było już późno. No patrzcie, oni mają kurwa takie same staty, kurwa.
No.
Szczerze, ja w szkole mam pałę, ale nie z matmy.
Ej, pomoc! Ja w szkole mam matmę, ale nie spały.
Ale nie spałeś?
No, nie spałem, smutno. Ej, chodźcie na Sora i skończmy ten mecz, bo to jest flex, tu po prostu tak jest.
Ale powiem
Ej, trzymam, ej, trzymam te szmaty.
Nie, pierdol, pierdol tego barona.
ci, że Leonie tak śmiesznie wygląda.
Co wygląda na Leonie śmiesznie?
Ja w ogóle myślałem, że nasz Warwick jest kurwa dżunglerem i ten.
Ja pierdolę.
I ja wiem.
Leona ma pula, Leona ma chyba graba, nie?
Leona gra.
Ty Rudemu pomógł. Gruby.
Give me that big B.
Sniper Elite! Pasza bicep, sniper!
Kurwa.
Pentakill, pentakill!
Elita snajperska.
Dajcie pentakilla na
Nie, nie.
Mega Big Penta, mega Big Penta.
flexie.
Nie, nie.
No i zajebał szmaciarz!
Ale nie, przepraszam.
<laughs> Czemu Oliver ci pauzuje?
Ale dobra, ja...
Co robi Oliver?
Przepraszam, Jarek, ja myślałem, ja nie sądziłem, że mój ult zadał...
Eryk? Eryk Moczko. Eryk Moczko.
Eryk Moszna.
Zadał.
Eryk Moczko, kurwa.
Kurwa! Teraz, teraz powiem, jakby to był ten turniej C S A, to bym teraz stał i kurwa powie i ten się wydarł naprzeciwko enemy.
No hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright.